Hej, słuchajcie, na pewnym treningu dotyczącym samooceny podeszła do trenera pani i zapytała: pani trenerze, co mam zrobić, żeby opinie innych mnie nigdy nie raziły? Więc trener chwilę namysłu patrzy na nią, wie pani co? Jest pani najgłupszą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem. No co ona się potwornie obraziła, ale to potwornie. Po chwili trener dodał, ale niech pani zaczeka. Ma pani też strasznie, ale to strasznie czerwone włosy. Kobieta się uśmiechnęła, właściwie się roześmiała, <laughs> powiedziała, jest pan jakiś niepoważny, jestem blondynką. I wcale nie mam czerwonych włosów, coś z panem chyba nie tak. Na co on stwierdził, hola, widzi pani? Powiedziałem dwa fałszywe zdania na pani temat, a pani przejęła się tylko tym pierwszym. Dlaczego? Ponieważ wierzymy w to, co uważamy o sobie. Więc jeśli ja o sobie myślę, że ja jestem, nie wiem, głupia, niewartościową, o, jestem osobą, um, nie wiem, mało inteligentną, to my w to wierzymy. I zawsze, zawsze rani nas to, w co wierzymy. Więc jeśli ktoś nam powie, ej, masz czerwone włosy, a wiemy, że ich nie mamy, to mamy to w nosie. Jeśli ktoś nam powie, że jesteś głupia, to nas to urazi. Słuchajcie, nie wierzmy w fałszywe przekonania na swój temat. Nigdy. I nie pozwólmy nikomu nas ranić. Jeśli ktoś wam powie, że coś z wami jest nie tak, albo powie, hej, ale jesteś głupi, głupia, to powiedzcie, okej, masz ciekawe zdanie, jakie masz na to argumenty? Proste.